Halo, witajcie, znowu Ryfek. Witam w kolejnym Izaczku. Wracamy sobie do gry. Ostatnio na streamie challenge były robione. No i tak stwierdziłem, że możemy sobie chociaż z jeden taki challenge zagrać. Nie mam zielonego pojęcia, jaki tu challenge byłby dobry. Brains to jest z mózgami, więc będzie przerąbany, mi się wydaje. Może po prostu po kolei tutaj będę leciał. Family Man, nie mam zielonego pojęcia, co to jest, zgaduję, że dużo familiarów będę miał. No i się nie przewidziałem. Czemu mam dacki? Ale dziko. Nie wiem, to ja muchami chyba większość obrażeń będę zadawał, bo powiem wam, że ta Sister Maggie i Brother Bobby to tak <laughs> raczej dużo tutaj nie zrobią. No nie mam zielonego pojęcia. Co tu ciekawego mógłbym dostać? Wydaje mi się, że jakieś familiarki z Devil Roomu chyba byłyby najlepsze. Jestem ciekawy, czy takie itemy jak Atham również działają na przeciwników zabitych poprzez familiary. Jakby tak było, byłoby nawet całkiem spoko. I zawsze się zastanawiam, co jest do odblokowania na tego typu challenge'ach. Zawsze rozumiem, jak jest challenge na przykład z familiarami i rzeczywiście dostanę po tym do odblokowania item, który mi ulepsza jakoś familiary. Nigdy nie rozumiem, jak jest tego typu challenge i potem dostaję item kompletnie niezwiązany z tymi rzeczami, jakie miałem w tym challenge'u i czemu nie mam bomby na pana Remigiusza. No nic, no nic, lecimy sobie dalej. Ojejciu, normal mode, jak ty wolno strzelasz. Na normal modzie się nie da przegrać, to już teraz stwierdzam. <laughs> Masakra, jak to wolno leci. Ojejciu, jejciu. Lecimy na walkę z bossem. Nie wiem, Hive Mindzik normalnie by mi się tutaj przydał, bo wydaje mi się, że to Rotten Baby na tyle tych much będzie dużo pojawiało, że rzeczywiście z Hive Mindem będzie mi po prostu zdecydowanie łatwiej tych wszystkich przeciwników zabijać. Ale no powiem wam, że pierwszy bosik naprawdę łatwo idzie. Ja teraz dopiero ogarnąłem, że jak ja go nie będę bił, to on mi da Baby Pluma, który jest familiarem i to na dodatek takim, a może nie za dobrym, ale znośnym. A z BFF-em na pewno będzie przydatny. Tylko czy ty w ogóle mi pojawisz item, jeżeli ja już ciebie tak zacząłem bić i cię zbiłem w 90%? Boję się, że to może tak nie działać i na samym początku w ogóle nie możemy go bić. A nie, jednak działa. O, no to siema. I plumflucik. A, bo to tak działa. O Jezu, mi się powaliło. Nie baby plum, tylko plumfluta dostanę. A może to i nawet dobrze? No. Tylko teraz tak, tutaj Secret Roomik gdzieś powinien być. Dźwięk był, ale Secret Roomu nie widzę, więc trudno się mówi. Biorę sobie plumfluta i będę miał... A na niego BFF działa? Nie mam zielonego pojęcia. Mam nadzieję, że tak. Jakby na niego BFF działał, to by było naprawdę spoko.
To biłby jeszcze dwa razy tyle. No mówię, nie mam zielonego pojęcia, po co jest ten klucz. O, teraz oczywiście w tym pokoju by mi się przydał, żeby sobie wejść do Boss Challenge Roomu, ale nie wiem, tak jak z itemem z Boss Challenge Roomu. Rzadko kiedy mi się wydaje, tam się coś trafia naprawdę przydatnego damage upi, kiedy nie teraz by mi cokolwiek dał. Żeby te muchy trochę więcej biły. Oprócz tego to naprawdę bez różnicy chyba raczej. Tak więc olewam to i lecimy sobie od razu w stronę walki z bossem. Treasure Roomów nie mamy na tym challenge'u, z tego co rozumiem, bo na pierwszym piętrze nie było. Nie sądzę, żeby na kolejnych piętrach było. Chociaż czasami się trafia taki challenge, że na pierwszym piętrze Treasure Roomu nie ma, na kolejnych już jest. Ale tu szczerze a chociaż się przejdę po piętrze, może się trafi coś, nie wiem. Plum Frucik. Ciekawe, ile on będzie bił. Jak na niego BFF nie działa, to trochę bez sensu, bo on naprawdę nie jest dobrym itemem. Dużo osób mówi, że Jezu, jaki Plum Fruit jest dobry, Ryfek, czemu tego nie bierzesz? To jest darmowa walka z bossem co piętro na tych pierwszych piętrach. I tak sobie myślę, no nie wiem, czy to jest darmowa walka z bossem. On robi czasami mniej niż jedna bomba postawiona, więc tak trochę bida. Odnośnie bomb mam złote, więc powinienem ich używać. Całe piętro, całe piętro, lecimy sobie dalej. Secret Roomów nie szukam, bo... O, tu jest tak naprawdę tylko jedno miejsce na Secret Room. I to jest tutaj. No, ale przedziwne piętro, nawet nie ma co szukać, serio. Jedno jedyne miejsce, gdzie mógłby być Secret Room na tym piętrze. To Super Secret Room zgaduję, że na górze tutaj ciebie wysadzę, coiny może dostanę, albo pająki. I lecimy sobie na walkę z bossem. Solo Samson jakkolwiek działa, statystyki mi zwiększa. Super Secret Room jest też w jednym miejscu tylko, ale szczerze już mi się nie chce do niego wracać, więc lecimy sobie na walkę z bossem i powinno być w miarę spoko. Jest zwiększony! Ej, na pewno jest! O, on jest gruby teraz! No dobrze, dobrze. <laughs> Będzie pomagał, gituwa. Co w Devil Roomie? Shade'ik jest dobry z BFF-em, oczywiście, że tak. I szczerze, wezmę Money Equals Power. Im więcej pieniędzy, tym większe obrażenia, tym więcej będą biły muchy, więc spoko. Ej, nie no, z takiego tłustego plumfluta to ja mogę mieć. Znaczy plumfluta, no. Baby Pluma. Shade ostatnio miałem na odcinku, na streamie właśnie i skubaniec bił niesamowicie dużo. Jedna rzecz mi się nie podobała, że on tam po czasie znika i eksploduje i zamiast tego dostaniemy... A, tego chyba nie mogę przebić, ale syf. No nic, coiny zgarniamy, byleby się nie pojawił tam przy Black Hearcie, bo ja go już nie zgarnę. Ale wydaje mi się, że tak tam są znajdźki, to chyba się nie może na nich pojawić. Wracając do Shade'a, on bije naprawdę mega dużo obrażeń. Z tego co kojarzyłem, na wiki było chyba napisane, że on bije 75 punktów obrażeń na sekundę. Jeżeli to by była prawda i to by się stakowało, no to biłby 150 obrażeń na sekundę w tym momencie na BFF-ie. Co jest chorą wartością tak naprawdę. Kurde, tylko jednego zabiłem, ale syfiaście to poszło, jeszcze się do coinu nie dostałem najgorzej. Jeżeli on biłby rzeczywiście 150 punktów obrażeń na sekundę, to jest chora wartość. Problem jest taki, że on znika. On pobije, pobije i zmienia się w pijawy i znika, więc naprawdę bezsens totalny trochę, jeżeli o to chodzi. Na dodatek, jeżeli dobrze kojarzę, tracimy też item, bo on mi się nie wyświetlał później normalnie w puli moich przedmiotów, więc nawet nie możemy go wykorzystać, żeby wyrolować na przykład go na coś innego za pomocą, nie wiem, D4 czy coś w tym stylu. Jak ty sobie radzisz w zwykłych pokojach w ogóle? Bo ja szczerze mówiąc zawsze cię używałem tylko i wyłącznie na walce z bossem. Tak nawet znacznie, szczerze mówiąc. Nie ma tragedii. No, przejdźmy się po piętrze, poszukajmy jeszcze sklepu. I lecimy sobie na walkę z bossem, z naładowanym Baby Plumem. O! Mogę oddać item, a z chęcią. Jaki? Co tu będzie? O Jezu, ile tego jest? A same dobre itemy. No to już oddam to Money Equals Power chyba, no nie wiem. No. A za co? Muszę to wziąć, to jest najgorsze, nawet nie wiem, co biorę. O, a to dobre jest akurat. Ej, Face Reward jest świetny. No to teraz mam zwykłe pociski tak naprawdę też. Rzadko strzela, bo rzadko, ale jest spoko. Tearsów w ogóle nie potrzebuję w tym podejściu, nic mi nie dają tearsy kompletnie, ale damage jakbym dostał, byłoby naprawdę spoko. Ciekawe, jakie tam itemy inne były. Kurde, szkoda, że to Curse of the Blind na tym piętrze jest. Kompletnie zapomniałem, nie użyłbym na tym piętrze tego itemku. Tylko na kolejnym rzeczywiście. Bo równie dobrze tam mógłby być jakiś familiar typu Incubus, typu Succubus. A tutaj po co wszedłem? A żeby wydać pieniądze, bo nie mam na co ich teraz trzymać tak naprawdę. Wysadzamy sobie Shopkeepera, lecimy na walkę z bossem. Mam nadzieję, że będzie Devil Room. Jak będzie to i tak wezmę itemki nawet za darmo. Może się trafi coś fajnego. Zastanawiam się, jak działa Maw of the Void. Czy jak mam Maw of the Void, to dostaję z niego rzeczywiście możliwość strzelania, czy nie mogę, jak mam zakryte oczy? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Lecimy, walka z bossem. Gerdi, żaden problem. Little Plumik sobie chodzi. Gruba... <laughs> Jezu, jak ty ciśniesz elegancko. Jest HP up, może być, jest Perfection i są dwa itemki. Guppy's Headzik jest bardzo fajny. Ocular Rift nic nie daje. Znaczy nic nie daje. Ogólnie teraz efekty na pociski mają sens, bo Fate's Reward działa. I Fate's Reward może pojawić pocisk Ocular Rifta, ale szansa na to jest nie za duża. Chociaż jak mam teraz jeszcze Perfection? No długo tego Perfection mieć nie będę. Szczerze? A może, dobra, właśnie chciałem powiedzieć szczerze, nie wiem, czy w ogóle mogę dostać Pocisk z Ocular Rifta na Face Reward. Jednak mogę, bo on rzeczywiście kupiuje ideolu nasze pociski. Problem jest taki, że strzela po prostu mega, mega rzadko, więc teraz serio jakieś gigantyczne damage upy, itemy, które mi zwiększają obrażenia, zmniejszają tearsy typu Ips Mascara, to by było spoko. A Blue Baby's Only Soul? Czy nie, to jakoś inaczej się nazywa. Dobra, ja Perfection i tak stracę, więc to olewam, a będę miał kolejnego familiara teraz, którym mogę bić, więc spoko nawet powiem wam, te trinkeciki się trafiły, no. <laughs> Mnóstwo mam familiarów teraz, naprawdę dobrze, naprawdę dobrze. Nie wiem, mały Abaddon by się przydał z takich fajniejszych familiarów. Albo mały Brimstone, bo nie mam jeszcze nic do radzenia sobie z takimi dużymi grupami przeciwników. A tak to nawet fajnie się tłucze. Z trinketów mógłby mi się też trafić Baby Bender. Jakby miał pociski samonaprowadzające, no to wtedy w ogóle luz. Przejdźmy się po piętrze, poszukajmy sklepu, zobaczmy, co tam ciekawego do kupienia jest. Ja mam już money spare, więc pieniądze mogę wydawać rzeczywiście na luzaku. I lecimy sobie dalej. Ale ostatnio się, powiem wam, nic takiego niesamowitego nie dzieje. Ani nawet jakichś ciekawych snów nie mam. No nie mam co mówić normalnie ze swojego życia. Takie ostatnie 2 dni są, że po prostu siedzę, no auto oddałem do mechanika na wymianę oleju. O, nie na turbo, tylko że to jest na olej. Nic ciekawego po prostu. Ale gadkę za to miałem dzisiaj z mechanikiem swoim. Ja zawsze mówię, że mam dwóch mechaników. Tego mechanika od turbo i mechanika tego tutaj u siebie w Skierniewicach. Od takich właśnie prostszych rzeczy, jak właśnie wymiana oleju, klocki i tak dalej. O, kamień podwójny z X-em. Proszę bardzo. No i ten mechanik mi mówi, że tam czasem sobie nawet mnie włączy, żeby coś tam obejrzeć. I kurde, no ja nie wiem, ostatnio w Skierniewicach staje się rozpoznawalny, ale tak właśnie z nim gadam, że nie wyobrażam sobie, jak mają takie osoby naprawdę rozpoznawalne. Takie wiecie, już takie topka, jakiś, nie wiem, Robert Lewandowski, no to jest przerąbane życie, no nie chciałbym nigdy. U mnie to się, wiecie, zdarza raz na miesiąc może. I to jest bardzo miłe, jak tak się nie spodziewasz, byliśmy właśnie ostatnio z narzeczoną w restauracji na walentynki i kelner podszedł, czy może zrobić sobie zdjęcie ze mną. I to jest miłe, ale Jezu, jakbym miał tak codziennie, to bym chyba oszalał. Gdziekolwiek idziesz, ktoś cię obserwuje, musisz zwracać uwagę i potem, o i właśnie to mi tak uświadomiło, to był przypał, no bo jedliśmy sobie i jadłem, zamówiłem steka. Jadłem już chyba w życiu z 5 razy steka i nigdy nie jadłem dobrego steka, bo zawsze z tego steka zamawiam nie w takich steakhouse'ach, jakichś stekowniach, tylko w knajpie, która ma steki, nie?
Nigdy w życiu nie jadłem jeszcze dobrego steka. W sensie one były takie zjadliwe, ale no to nie jest stek taki, o że stek, nie wiecie, o co chodzi. I ostatnio zamówiłem też steka właśnie u nas w Skierkach w knajpie, no która nie robi steków, tylko robi inne rzeczy. I siedzimy przy stole i gadam z moją narzeczoną, że jak ten stek? No, suchy jak wiór i w ogóle, że w smaku okej, ale no nie jest jakiś super taki zrobiony, nie? I mija chwila i podchodzi właśnie tam kelner, czy mogę sobie zrobić zdjęcie. I tak se potem myślę, kurde, a co jak słyszał, nie? I tak, jak jest normalny, jakiś mi się wydaje gość w knajpie, no to na to nie zwracasz uwagi, bo on przyjdzie raz i nigdy więcej go nie będzie. A ja jeszcze jestem ze Skierniewic, jeszcze tam chodzę często i tak coś powiedzieć na głos, ktoś cię zna, no nie wiem, no. Teraz mam po prostu paranoję, że muszę zwracać uwagę na cokolwiek, co mówię, bo a może ktoś mnie zna, może ktoś przerąbane, no nie wyobrażam sobie być tak naprawdę turbo popularnym, to jest przerąbane. Nie wiecie, co się traci, jak się ma anonimowość, to jest niesamowite. Dobra, panie Łoże, tutaj trzeba pana zabić. Nie no, bez kitu, ja mam darmowe walki z bossem teraz z tym Lil Plumem. Bardzo elegancki Lil Plum, powiem wam. A Shade jest tragiczny, on powinien mieć większe opóźnienie, bo naprawdę z takim opóźnieniem to mało jakiego bossa jestem w stanie w ogóle uderzyć. O, jest Lil Abaddon, dopiero o pani mówiłem, pani Lil Abaddonie. No, ała! Dobra, luz. Książki nie biorę oczywiście, bo nie ma po co. A Hierofanta sobie trzymam, a bonus mi się trafi jeszcze może jakiś blank card w sklepie. Boże, kiedy ja ostatni raz używałem bez beki blank carda tak, żeby on mi cokolwiek dał? No nie pamiętam, to jest tak rzadki item. W sensie rzadki item. Item jak item, ale żeby dobrą kartę do niego dostać teraz, to też jest jakaś masakra. I skoro tu jest możliwość pójścia na boss rush, to sobie weźmy kartę full i lecimy w stronę walki z bossem. Kurde, zapomniałem w ogóle, że dzisiaj jest jeszcze stream z Minecrafta, ale powiem wam, no nie no, postaram się go zrobić. Ale tak jak mówiłem wczoraj, że 90% szans na stream, to dzisiaj jest takie, powiedziałbym, forty forty. Bo mam parę spraw prywatnych do załatwienia i nie wiem, czy się po prostu ze wszystkim uwinę. No, ale no jak coś to nie wiem, co się zrobi potem jutro może streama na drugim kanale za to zbudowania, bo i tak mam w planach po prostu budowanie w tym Minecrafcie dzisiaj. Zobaczymy, jak to pójdzie. A co w sklepiku ciekawego? Walka z gridem, czyli nic ciekawego. <laughs> Ty mały Abaddon bije, co ty gadasz? Midas Touch dostałem z tego grida? Co jest grane? Ty, a bo to są chyba dwie wersje grida teraz.
No, nawet nie zwróciłem na to uwagi. Ja mam ten... A bo to jest Champion Grid może. Ja mam dwa mody. Jeden mod, który zmienia przeciwników. I on zmienia też sporo bossów, ale wydaje mi się, że on nie zmienia mini bossów. A mam oddzielny mod, który daje dodatkowe wersje czempionów na bossów i mini bossów. I chyba nawet nie zwróciłem uwagi. Ja myślałem cały czas, że to jest zreworkowany grid właśnie z tego moda zmieniającego przeciwników, a to jest po prostu chyba champion. Ja nigdy z niego itemu nie dostałem, więc pierwszy raz mi się trafił w ogóle właśnie Midas Touch. Nawet nie wiedziałem, że jestem w stanie coś takiego tam dostać. Ale bije mega dużo ten Abaddon, co jest grane? Aż za dużo. Dobra, walka z bossem. Baby Plamik na eleganckości. I sobie lecimy. I Abaddon. Jezu, jak to ciśnie. No powiem wam, że chory damage. O! <laughs> Co tu się dzieje? Incubus? No dawaj jeszcze, Demon Bay. No już nie będę brał pentagrama, wiem, że to byłby damage up na Incubusa, ale już szczerze dam sobie radę i bez tego. Co to za itemy chore? A tu coś ciekawego? Muchy? Pyromaniak, co ty gadasz? Gilotyna syf, eksplosivo syf. Oczywiście, że biorę pyromaniaka. Odporność na eksplozję i jeszcze się mogę leczyć z bombek, więc... Nie no, itemki dało super. Lecimy sobie na kolejne piętro. Szybko dosyć pójdzie. Myślałem, że ten challenge rzeczywiście tutaj się zejdzie w miarę długo, a tu sądzę, że będzie raczej króciutki odcinek, bo takie itemy dało, że to jest masakra. Face Reward, Incubusa, małego Abaddona, Demon Baby dostałem, Lil Plama ulepszonego. Shade, no i Shade'a, ale Shade to jest taki... Shade był dobry, jak miałem na streamie tego Suplexa. Bo się wbijałem w przeciwnika, zgarniałem go suplexem i pojawiał się w tym samym miejscu, gdzie ja. A nie wiem, używać Shade'a tak bez beki w zwykłych pokojach to mi się wydaje, że jest raczej kiepskie. Teraz to by mi się przydały jakieś czerwone serducha, jakbym miał tak, nie wiem, z dwa damage, boże, damage upy, jakbym miał tak z 2 HP upy jakieś, byłoby super, bo troszkę się boję o swoje zdrowie, szczerze mówiąc. Obrażeniowo jest ekstra, w ogóle nie potrzebuję żadnych obrażeń w tym momencie. Problem jest ze zdrowiem. A jakbym miał dwa czerwone serduszka, no to byłbym tak naprawdę wtedy nietykalny, bo mógłbym się leczyć bez problemu za pomocą bomb. Blastocyst, raczej łatwy bosik. Bez większych problemów sobie z nim damy radę. I lecimy na kolejne pięterko. Range upik, o dziwo, działa. Działa? No na pewno działa, no jak on też kopiuje pewnie nasze statystyki wszystkie. Wydaje mi się, że Face Reward chyba range'a nie kopiuje. On chyba zawsze strzela jakimś swoim range'em i shot speedem. Jedynie efekty na pociski, nie licząc oczywiście laserów. Boss challenge roomik kolejny. O, zapomniałem w ogóle o tym, że mam jeszcze Lil Plama.
Hierofancik ekstra. No miałem nadzieję na teleport, nie wiem, do walki z bossem jeszcze. Byśmy przyspieszyli szybciej to pięterko. Ale jest gituwa, Jezu, jeszcze kolejny Soul Heart. Ja nie wiem, czy to jest zwiększona szansa na Soul Hearty? Normalnie? Chyba nie na normal modzie. Jedyne co mi przychodzi do głowy, to jest, że po prostu jest większa szansa na dostanie jakiegokolwiek serduszka, gdy gramy na normal modzie, a nie na hard modzie. A wszystkie challenge się gra na normal modzie. I przez to, że jest większa szansa na serduszko, no jest automatycznie większa szansa na to, że to serduszko będzie od razu Soul Heartem. Chyba dlatego tyle zdrowia dostaję, no bo jak inaczej. Dobra, ciebie ogniem. A co tu ciekawego? Ejwas? Nie wiem, czy to działa w tym pokoju. Serio nie działa? W ogóle nic? A, tu już działa. O, dziwne, nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. Hierofancika używamy, Soul of Isaac biorę ze sobą. Może jakiś fajny item dostaniemy w kolejnym Devil Roomie. Szansa spora jest. A tu jeszcze mucha. Jezu, same familiary, ale itemy dało jakaś masakrycznie dobre. <laughs> Ej, naprawdę. O nie, no i kurde. O, już mam smaka. Nienawidzę. Ja często jak nagrywam tam na drugim ekranie odpalonego OBS-a podgląd, że widzę, że się nagrywa. Nagrywa się? Nagrywa. Ale zawsze pod tym OBS-em, bo on jest na całe okno. Ja mam też otwartego Discorda i tam widzę, jak widzowie coś piszą. Nie zwracam uwagi za bardzo na czat, no bo nie będę czytał czatu całego, ale widzę, szczególnie zwracam uwagę na zdjęcia. I ktoś wstawił teraz zdjęcie jak w McDonaldzie, no 11 rano, a oni w McDonaldzie jedzą, no. Ale mam smaka ostatnio na fast foody straszne, nie wiem, o co chodzi, jak jestem chory. Teraz już się trochę, już się dobrze czuję, chyba jestem już w pełni wyleczony, ale jak jestem chory, mam zawsze 3 posiłki. Pączki i ogólnie słodkie rzeczy, owoce, czyli jakieś, nie wiem, pomarańcze i McDonald's. Jezu, nie mam pojęcia dlaczego, ale zawsze jak jestem chory, to mi McDonald's wchodzi tak niesamowicie dobrze, to jest masakra. Dobra, pani mamo, Little Plama na ciebie. Frajerku. No na hasza to nie idę chyba, no. Bez przesady. Tu nic ciekawego.
Soul of Isaac.
O! Ile ja mam zdrowia? Umrę chyba, nie? Kurde, chyba otrzymałem 2 razy obrażenia, czyli chyba umrę, jak to wezmę. Jestem na 50% pewien, że umrę. Dobra. O. Hehe. Hehehe. Ja idę po tego Soulhearta. Powiedz mi, że ja go mogę wziąć jakoś, nie wiem, z kamieniem czy cokolwiek. No nie.
Oj, przypał, widzowie. Wydaje mi się, że ja mam... Ile zdrowia? Jedno serducho? No jest źle. Ogólnie, jest źle. No, jestem jednostrzałowy. Jezus! Jeszcze są zreworkowani przeciwnicy na tym piętrze, świetnie. Nie no, ja strollowałem podejście w tym <laughs> momencie, bez co ja zrobiłem najlepszego. Dobra, tu jestem bezpieczny. Jest gituwa. O, przepraszam, telefon dostałem ze dwóch. No i jestem, soraweczka. Wracamy sobie do gierki. Jezu, ale jestem przestraszony, powiem wam, trochę tego piętra. O nie, a teraz sobie przypomniałem, że ja mam zmienionych bossów. I Isaac jest taki 10 razy trudniejszy. I to tak naprawdę zdecydowanie trudniejszy. Ma 3 fazy, jeszcze na dodatek w tych fazach ma taką chwilę, że jest nietykalny. O mój Boże, myślałem, że to jest przeciwnika, to jest ten Strinketa. Nie wiem, na zasięg będę starał się ich bić czy cokolwiek. Bo przypał, z bliska nawet nie podchodzę. <laughs> Mam nadzieję, że mnie, nie wiem, Little Plum wykeruje tutaj, bo trochę przypał byłby. Dobra. Fajny pokój. Wow, naprawdę? Nie, no ale syf. Jak może być pan Remigiusz bez Soulhearta? Jakie gówno. Dobra, luz, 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 luz. Z tym na daleko. Znowu czerwone serducho, czyli nic ciekawego. O Jezus, z ciebie mógłbym dostać HP upa i to nawet jest na to dosyć duża szansa, bym powiedział. Tylko to jest równie ryzykowne. Wow. <laughs> No ty ciocha. O, dobra, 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 dobra. To jest w miarę łatwy pokój. Panie Remigiuszu, proszę! No dziękuję! Ale byłoby przerąbane bez tego. O, dobra, siema widzowie, ale wszystko wyliczone tutaj. Ale go się bić, nie wiem, z takiej odległości to chyba nie za dobry pomysł na familiarach z tak ograniczonym zasięgiem. Dobra, jeszcze Blue Candle odpalamy. Elegancio, elegancio. Co ja odblokuję dobrego z ciebie? Challenge'u, kochany.
No i cały bosik za nami praktycznie. Ale dzisiaj jestem rozbity. Kurde, powiem wam, kochani, nie wiem, czy ja to przez to, że nagrywam tak z rana, czy co, ale jakoś się czuję nie w sosie normalnie dzisiaj komentując. Tak teraz to czy... Epic Fetus, co ty gadasz? <laughs> A to dobry item, ja mówię, o, dawno nie miałem Epic Fetusa. Nie wiem, jakoś teraz tak ogarnąłem, że jestem bardzo rozbity dzisiaj, nie mogę się skupić za bardzo na komentarzu, więc Soraweczkach był taki nudny trochę dzisiaj. Coś tak czuję, że mogło być. No ale nic, idę ogarniać, bo dużo dzisiaj do ogarniania. Może się zobaczymy wieczorkiem na streamie, ale tak jak mówiłem, nie obiecuję dzisiaj tego Minecrafcika. A jak na razie ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. No i widzimy się niedługo. Trzymajcie się i cześć, pa pa!